Round here in Atlanta.
Lubicie szaleństwo, zaciętą rywalizację, wysoki poziom trudności i przede wszystkim motocykle?
I'm Daniel Blair alongside Ricky Carmichael. Thanks, Daniel.
Jeśli tak, to piąta część Monster Energy Supercross pięć jest zdecydowanie dla Was.
Everyone's waiting to see who will cross the finish line first and win this main event.
Z tej strony Gucio i zapraszam do recenzji właśnie tej gry.
Time will tell.
Muszę przyznać, że Milestone coraz lepiej wyrabia się, tworząc kolejne gry wyścigowe. O ile w M X G P dwa tysiące dwadzieścia jeden nie zobaczyliśmy jakiejś rewolucji, tak Monster Energy Supercross pięć zrobiło duży krok do przodu względem poprzedniczki. Przede wszystkim w nowej części znajdziemy sporo zawartości, a wszystko zostało dopracowane bardziej niż kiedykolwiek. W piątej odsłonie Supercrossów otrzymamy standardowo dostęp do trzech kategorii wyścigowych, takich jak czterysta pięćdziesiąt S X, dwieście pięćdziesiąt East i West, a wszystko to na oficjalnej licencji sezonu dwa tysiące dwudziestego pierwszego Monster Energy Supercross. Dodatkowo Milestone do naszej dyspozycji oddał także motocykle dwusuwowe, a to bardzo fajna ciekawostka i wyzwanie zarazem, gdyż reakcja na gaz dwusuwów to absolutne szaleństwo. W piątce mamy bardziej rozbudowane edytory naszego zawodnika, kasku i naklejek. Nie zapomniano także o świetnym edytorze tras, z którego może nie korzystałem w czwórce, ale za to chętnie testowałem kreatywność innych graczy. W grze znajdziemy kilka podstawowych trybów gry, takich jak rozbudowana kariera, pojedyncze wyścigi, czasówki, a także tryb E S X, gdzie weźmiemy udział w oficjalnych rozgrywkach e-sportowych, jak tylko zostaną udostępnione. Dodatkowo możemy poszaleć w trybie multiplayer oraz ze znajomymi na podzielonym ekranie. To ostatnie robi na mnie wrażenie, bowiem mało jest już gier, które oferują podobną rozgrywkę, a to wciąż świetna zabawa. Jeśli jednak chodzi o klasyczny multiplayer, obowiązuje tutaj tak zwany cross-gen, czyli możliwość grania z użytkownikami w ramach tej samej platformy, bez względu na to, czy posiadają oni starszą lub nowszą generację danej konsoli. Zanim jednak rzucimy się na wyżej wymienione tryby, warto zajrzeć do tutoriali i do tak zwanego free roaming. Jak już wspomniałem, Monster Energy Supercross pięć nie jest najłatwiejszą grą i panowanie nad motocyklem, zaliczając kolejne pagórki, ostre nawrotki i przy okazji lawirując między rywalami, jest po prostu trudne. To znaczy trudne, jeśli chcecie zrobić to na dobrym poziomie. Tutorial nauczy Was operowania gazem, hamulcem i dwiema gałkami. Tak, zawodnika kontroluje się lewym i prawym analogiem. A w trybie free roaming możecie po prostu sprawdzić zdobyte umiejętności bez żadnej presji. Oczywiście można też iść na łatwiznę i ustawić wszelkie wspomagacze, aby wszystko za nas robiła gra. Tylko gdzie wówczas jest zabawa? Tryb kariery został bardziej rozbudowany i zapewnia większą imersję, a to za sprawą pewnej nowości, jaką jest indywidualny trening naszego zawodnika. Nie tylko wpływa to na jego umiejętności, ale także na jego odporność na kontuzje. Supercross to bardzo niebezpieczny sport i upadki nie zawsze kończą się lekko i bezboleśnie, dlatego bardzo fajnie, że Milestone uwzględnił ten temat, dopuszczając możliwość złapania kontuzji przez naszego wirtualnego motocyklistę. Reszta to już przyjemny standard. Pniemy się w górę drabinki wyścigowej, dążąc do zostania najlepszym motocyklistą w Monster Energy Supercross. Graficznie gra wypada bardzo dobrze. Kurz, piach i błoto fajnie są pokazane, zwłaszcza dobre wrażenie robią zabłocone opony. Modele są odwzorowane bardzo skrupulatnie, dopieszczone w każdym detalu. Stadiony prezentują się nieźle, a wyścigi przy sztucznym oświetleniu mają taki klimat, że chciałoby się od razu wyjechać do Stanów Zjednoczonych i zostać częścią tej zabawy na żywo.
Błędy nie pojawiły mi się w trakcie rozgrywki, a jeśli takie były, to na tyle znikome, że zwyczajnie ich nie zauważyłem. Ostatnio Milestone robi gry na dobrym poziomie technicznym, nie mówię tu oczywiście o serwerach, więc jest naprawdę dobrze. Model jej jazdy też uległ nieco zmianie. Motocykl znacznie bardziej reaguje na to, co robimy i na nawierzchnię na torze. Podobnie nasz zawodnik nadal może za sztywno siedzi na maszynie w niektórych momentach, ale częściej musi się bronić przed upadkiem, wspomagać nogami i tak dalej. Realizm w takim razie na plus. Sam motocykl prowadzi się dużo lepiej. Po miękkim gruncie porusza się znacznie mniej sztywno, przede wszystkim lepiej czuć zawieszenie i moment skrętu, a to krok w bardzo dobrą stronę. Mógłbym się przyczepić do tego, że spadający nam na głowę rywal czasem się po prostu od nas odbije, ale zdaję sobie sprawę z tego, że w tego typu grze trzeba iść na ustępstwa, inaczej karambol mielibyśmy co drugi zakręt. Monster Energy Supercross pięć to świetna gra, w której znajdziemy niesamowitą dawkę zaciętej rywalizacji, walkę na łokcie i wyzwania w postaci walki z motocyklem i przeszkodami na trasie. Wszystko super, obawiam się tylko, że ten tytuł padnie ofiarą tego samego co MotoGP, M X G P, W R C i F jeden i tym podobne. To gra przede wszystkim dla fanów tego typu rozgrywek. Wydaje się być mało prawdopodobne, aby sięgnął po nie ktoś, kto w gry gra jedynie casualowo. Mimo wszystko, crossowa nisza otrzymała właśnie wyśmienitą grę.